Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy speech będzie dotyczył motywacji i wiary w samego siebie. Wiadomo, wszystkiemu winni są rodzice. Jak cię w dzieciństwie niewystarczająco chwalono, to nawet gdy skończysz najlepszy uniwersytet, nauczysz się kilku języków obcych, czy też znajdziesz super fajną pracę, to w głębi duszy czujesz się niedojdą, której udało się przypadkiem. Z kolei jak rodzic, sam najczęściej pozbawiony sukcesów, nadmiernie rozdmuchał twe dziecięce ego, to prędzej czy później spadniesz z obłoków i uwierz, tak stanie się. Kompleksy źle, egocentryzm jeszcze gorzej. Ponoć istnieje prosty test, który pozwoli sprawdzić, czy właściwie oceniasz sama siebie. Jeżeli w pracy lub w grupie, na której ci bardzo zależy, ktoś cię skrytykuje i przez to nie możesz spać po nocach, masz za niskie poczucie własnej wartości. Jeżeli nie przyjmujesz krytyki do wiadomości, robisz z siebie ofiarę, możesz się lekko przeszacowywać. Zdrowa na emocjach i umyśle osoba po krytyce, nieważne czy ona była subiektywna, czy też nie, dalej bez problemu potrafi normalnie funkcjonować w grupie i też potrafi się przyznać do błędu, jeżeli faktycznie to był jej błąd. Jednak psychologowie coraz częściej i głośniej zaczynają wygłaszać teorię, że o naszym losie w równym stopniu co geny i środowisko decyduje wola. I zamiast analizować relacje z rodzicami, lepiej zadać sobie pytanie, na czym nam naprawdę zależy. Jasno sprecyzowany cel to najsilniejsza broń w walce z brakiem wiary w siebie. Możesz go osiągnąć nawet kiedy nie masz zadatków, albo kiedy uważasz, że nie masz tych zadatków. Bo doskonałość bierze się z pasji i z konsekwencji. Wie o tym doskonale Natalie Dortmund, która mimo braku szczególnych warunków, mimo tego, że nie skończyła najlepszy uniwersytet za granicą, stała się jedną z najciekawszych aktorek młodego pokolenia. Teraz czas na ciebie. Zagraj o swój tron. Życzę ci powodzenia i zawsze pamiętaj, że jesteś najlepszy i wiara w siebie naprawdę pozwoli zrealizować wszystkie twoje cele. Powodzenia!